Twoje zadanie.
Cześć Wam wszystkim, witamy Was na kolejnym odcinku na kanale Wędkarstwo Giętka Wędka.
Zaczynamy nocny maraton na Piławie Dolnej. Zbiornik, sekcja wędkarstwa karpiowego,
Gdzie organizujemy zawody drużynowe nocne, bo zaczynają się od godziny 16 do następnego dnia do godziny 9.
Tak jest. Dziękujemy wszystkim naszym na początku sponsorom, którzy dorzucili i wspierają te zawody, czyli firmie Roadshop,
Genlock, Genlock,
Roadshop i
no,
Kuzo.
elektrostatyk.
Kuzo Elektrostatyk. Tak jest, mamy mnóstwo nagród, będzie nagrodzone co najmniej 10 drużyn.
9 miejsc, a 10.
Losowana.
nagroda będzie nagroda rozlosowana między zawodnikami, którzy nie zajęli pozycji naszych nagradzanych.
Nie zdobyli żadnej nagrody, tak jest, więc będzie grubo, będzie fajnie, cała noc cała nocna rywalizacja między drużynami. Zapraszamy Was, żeby Wam pokazać to wszystko, jak to wygląda okiem kamery.
No i oczywiście będzie kącik kulinarny, czyli będzie przerwa pomiędzy 20 a 21 na poczęstunek dla zawodników. Mam nadzieję, że deszcz nas nie zmoczy, bo pogoda dzisiaj jest naprawdę w kratkę.
Tak jest. Jesteśmy twardzi.
Damy radę.
Oczywiście.
Na początek trochę brawa byście pobili, bo chcę podziękować Stowarzyszeniu Piława Dolna Sekcja Wędkarstwa za przygotowanie zbiornika na dzisiejsze zawody i za udostępnienie. I jeszcze chciałbym podziękować firmom, które wspierają te zawody, dorzucili dużo nagród. Będzie bodajże 10, ale o 10. nagrodę rozlosujemy między tymi, co nic nie dostali z numerku. Więc sklep wędkarski Roadshop, Kuzo Elektrostatyk i firma Genlock. Brawa dla nich za to, że dorzucili jeszcze trochę nagród.
Nie przedłużając, zgłosiło się 27 drużyn dwuosobowych i to największe zawody, jakie zorganizowaliśmy. Pogoda nie dopisała, ciągle padał deszcz. Robimy pierwszy obchód. Mamy do rozdania bony rabatowe do sklepu Roadshop. To jedna z wspierających firm, która dokłada nagrody do zawodów. Sklep zafundował również bony o wartości 100 zł na zakupy. Cennych nagród nie zabraknie podczas tego wydarzenia, a wszystkie nagrody jeszcze Wam pokażemy w dalszej części materiału. Poczekajcie również na zakończenie, bo wyniki tych zawodów będą ogromne. Byliśmy mocno zaskoczeni tym, co się działo. Jaki jest, Marcin, rabat tym razem?
17%.
Ile?
17% do wykorzystania do 17.08.
17%, słuchajcie, to fajny rabat dla każdego, więc można skorzystać.
Na cały czas to jest, nie? To sobie tam zrobicie.
Idziemy kółko, rundę zrobimy wokoło tego stawu, a później tamtego drugiego. Na początku brały niewielkie ryby, jednak niech was to nie zmyli, bo brały w ogromnej ilości. Branie co kilka minut, a przed zawodnikami mnóstwo godzin wędkowania. Coraz więcej deszczu, z godziny na godzinę była trochę dołująca, a prognozy pokazywały ciężką noc. Mimo tego nikt nie mógł powiedzieć, że ryby nie brały. Był to fenomen, bo zazwyczaj na zawodach jest gorzej z braniami. Bonusy pojawiają się za to w nocy. Kręcą, kręcą się, czyli liderki kręcą się, super.
Idę, biorę kiełbasę i nie pytam się bogackiego o słowo.
No i zamarli wszyscy, bo włączyłem nagrywanie. Ekipa Giętkich rozbiła obóz w miejscu zbiórki. Szykowaliśmy się do wydawania posiłków. Przygotowaliśmy 15 litrów bigosu oraz 121 kiełbasek z grilla. W międzyczasie dobrze się bawiliśmy. Przyszły do nas osoby towarzyszące zawodnikom, zarządcy Stowarzyszenia Piława Dolna Sekcja Wędkarska oraz ciekawscy ludzie, którzy od czasu do czasu zaglądali, co to za impreza podczas tak niekorzystnej pogody. O godzinie 20 przymusowa przerwa dla wszystkich zawodników i czas na posiłek oraz integrację. Wydawanie posiłków poszło nam naprawdę sprawnie. Szybko każdy dostał swój zestaw. Mamy nadzieję, że smakowało oraz rozgrzało przed ciężką nocką. Przekonaliśmy się, że wędkarstwo łączy ludzi. Mamy już wielu przyjaciół, którzy chętnie nam pomagają. Są zawodnicy, którzy regularnie pojawiają się na naszych zawodach. Wszystkich wspaniałych ludzi poznaliśmy, prowadząc ten kanał, a dziewczyny z koła Mieroszów i żona Marcina jak zawsze pomogły bez pytania. To taki typ kobiety, którym nie trzeba nic mówić i same się domyślają, co trzeba zrobić i jak. Za to są bardzo zadziorne i trzeba uważać, aby nie podpaść. Amur chyba. Dobrze, brawo! Siedzi elegancko. Ale nie jest taki mały, kurczę.
Ale widzisz.
Brawo! Gratulacje, chłopaki. Kurde, pięknie, gratki, kurczę.
No,
Zobaczcie, jak tu drużyna szaleje.
Ciężki
No, będzie parę kilo.
Tak to właśnie wygląda. Zobaczcie. Leje. Całą noc padało. Zawodnicy wytrwale walczą. Idę trochę z nimi pogadać, zapytać się, co się działo w nocy. Wiem, że były jakieś amury, wiem, że były karpie. No zobaczymy, czy brały te ryby całą noc, czy nie. Zobaczcie, deszcz leje cały czas, ale ryby dopisują. Chłopaki tutaj karpi połowili w nocy. To jak będziemy ważyć, to wam wszystko pokażemy. Zobaczycie fotki, relacje. No i na razie w tym sektorze A ta drużyna prowadzi. Jeśli chodzi o plotki, jakie słyszałem. Chcemy przedstawić Wam nagrody, jakie mamy. Pochwalić się, ile dołożyli nasi sponsorzy i chcemy Wam przypomnieć, że jest to sklep Roadshop, Kuzo oraz Genlock. No i lecimy od pierwszych nagród. Za pierwsze nagrody mamy dwa fotele Kuzo F3. Nie rozpakowujemy tego, bo jest cholernie mokro i to się wszystko pobrudzi. Z motywami kolorowymi. Nasze przepiękne pucharki. I do tego jeszcze od Kuzo dodatkowe fotele turystyczne, one są takie malutkie, a się rozkładają i można je zabrać sobie do plecaka, pójść w góry, na plażę i tak dalej, i tak dalej. To jest świetna sprawa. Jeden żeśmy też dostali, więc będziecie na naszych filmach mogli go zobaczyć. Drugie miejsce, również fotele Kuzo F3 z motywem. Do tego koszuleczki i również nasze puchary dla kolejnej drużyny. Chodź tutaj bliżej teraz z tą kamerą, bo tutaj mamy fotele ProLogic Avenger za trzecie miejsce oraz pucharki, a za czwarte miejsce ogromne 170 cm usztywniane pokrowce Mikado ze sklepu Roadshop i lecimy dalej. Również ze sklepu Roadshop piękne wędki Sensas Black Arrow 350 Method Feeder do 60 gram wyrzutu. I patrzcie, to nie jest, żeby to było dalsze miejsca, żeby było coś gorszego. Koszulki od Kuzo plus Robinson fotele 2 dla drużyny. Również ze sklepu Roadshop. Znowu ten sam zestaw, tylko już bez koszulek, dwa fotele Robinsona. Lecimy dalej, teraz znowu przed nami Kuzo oraz trochę Genloga, żeśmy pomieszali koszulki od Kuzo i stoliki F. Jakie one miały? Nie pamiętam, ale te stoliki z Kuzo są bardzo, bardzo ciekawe, atrakcyjne, wytrzymałe, regulacja nóżek, więc wszystko jest tak, jak powinno być. Do tego cała paka peletu do podziału na drużynę. To jest nowość od Genloga, to jest pelet, który będziecie mogli zobaczyć na naszych filmach, bo również go dostaliśmy. Ja już jutro jadę go testować.
Następnie znowu dwa stoliki, ale tutaj już mamy sypką zanętę od Genloga, pop-up tak zwaną, którą z Michałem żeśmy testowali na rzece Nysa, Kłodzka obok, Odmuchowa i połapaliśmy mnóstwo leszczy. Mamy jeszcze dwie nagrody nadprogramowe, które przeznaczyliśmy do rozlosowania pomiędzy osobami, które nie będą brane pod uwagę z tych nagród. Po prostu co uda im się ugrać. Smakowy alkohol. Dla dorosłych oczywiście. No i w gratisie jeszcze po 100 zł do sklepu Roadshop, aby mogli coś sobie kupić ciekawego. I od Genloga zestaw pojemników do mieszania zanęty, peletu. Są tutaj raz, dwa, trzy, cztery sztuki, więc drużyna może się podzielić, ale w środku jeszcze mamy przynęty do Method Feeder, dumbbellsy, których jeszcze, powiem Wam, nie testowałem, ale jestem naprawdę napalony, żeby na nie powędkować i będę musiał sobie zamówić. I chcę przetestować też przypony gotowe do Method Feeder, które naprawdę dobrze wyglądają. Dziękuję.
Zostało jeszcze 17 minut wędkowania.
Jakiego to ja mam pytona?
Pytona, zostaw go, bo teraz musimy iść ważyć za 17 minut.
Zostawię.
Prawdopodobnie są jakieś fajne bonusy na łowisku. Jednym i drugim.
W końcu wpadły. Pogoda naprawdę jest mało sprzyjająca, bo ciągle pada, współczujemy zawodnikom, ale to są twardzi zawodnicy, bo się bardzo dobrze przygotowali. Wszyscy całą noc wędkowali mimo naprawdę złej pogody i wpadły jak nigdy karpie, amury, karasie, liny, masa leszcza, płocia. Płocia? Płoci, może być płoci, ale w większych ilościach. O tej ilości, które nam chodziło.
Ale prawdopodobnie wpadł jeszcze jeden węgorz. Także to jest
Węgorz! Ręka jak złamana.
fajna, fajna, fajna ryba złowiona na tej wodzie.
No.
Także zobaczymy, czy jest węgorz, czy tylko nas brali pod H, tak zwanie.
Pod Hugolinę.
Zawody zakończone. Właśnie się zbieramy, idziemy ważyć ryby. Zobaczymy, co tutaj się dzieje. Cała noc była wędkowania. Wiemy, że są bonusy, więc zobaczycie naprawdę dobre wyniki.
O kurde, elegancko normalnie idziemy.
Panowie, pracować na mnie proszę.
Tak będzie, tak.
Won't you wait for me? I need you to stay right there. I'm coming right away, my dear. I tried this, tried that, tried everything. Coming right back, right back. Won't you wait for me? I need you to stay right there. I'm coming right away, my dear. I tried this, tried that, tried everything. Coming right back, right back. Won't you wait for me? I need you to stay right there. I'm coming right away, my dear. I tried this, tried that, tried everything. Coming right back, right back. Won't you wait for me? I need you to stay right there. I'm coming right away, my dear.
Tutaj okazuje się, że będzie mega wynik. Chyba największy i to z drobnej ryby, słuchajcie. Nie z jakichś tam bonusów, karpi czy czegoś.
Dwa karaski, karasie mam ładne.
No to, no ale reszta to o. Kurde, 20 kilo będzie? Macie, oni muszą <laughs> we dwójkę to wieszać. O kurde, ło! Ja cię kręcę. No to tutaj jest, nie?
Jeszcze okoń, kurwa.
Wejdą twoje spokojnie, ta siatka pojemna.
Samych karpi jest 6 kilo. 7.
Myślisz, ile to będzie na ten?
To będzie 14 będzie.
Pusto.
14, 15 na pewno.
Uwaga na zero.
Chodźmy, zobaczmy, chodźmy.
O kurczę, brawo!
Nie chciałem nic mówić.
Wyniki potężne. Myślałem, że takie 17 kilo to już będzie sztos na tym dużym stawie, ale na tym małym stawie to normalnie rozbili bank. Wyniki po 21 kilo, 18, no to już drobną rybą przeszło, można powiedzieć, moje wyobrażenia, ile to trzeba się nadłubać drobnych ryb, żeby tak dużo ich złowić. Wszystko wiemy. Słuchajcie, mimo tak trudnych warunków dostaliście na pewno w kość i wcale wam się nie dziwię, lało całą noc, ale zrobiliście mega wynik, gdzie jeszcze na tym zbiorniku takich zawodów z takimi wynikami nie było, nawet poprzedniej nocki w tamtym roku. Łącznie złowiło się 242 kilo i 9 gram. To jest wynik, kurczę, nadłubaliście się. No i przejdźmy do uhonorowania tych trójek sektorowych, czyli 9 drużyn i do tego później dwie nagrody do wylosowania, więc jeszcze takie, można powiedzieć, dwie nagrody pocieszenia będą dla tych, co nie zostali nagrodzeni. Od dołu zaczniemy, pewnie, że tak. Czyli dziewiąty wynik. Trójka sektorowa z wynikiem 10 kg i 750 gram. Przemysław Modrzejewski, Paweł Kucharski. Brawo, chłopaki.
Dziękujemy, dziękujemy.
Nabierajcie stoliki.
Dziękujemy, dziękujemy.
I to dla was.
Dziękujemy jeszcze raz, dzięki.
Dzięki, Przemek, dzięki. Ósme miejsce z wynikiem 10 kg 760 gram. 10 gram różnicy. Mateusz Piątek, Paweł Cisak. Dzięki, chłopaki. Koszuleczki. Słuchajcie, koszulek jest 6 i zobaczcie sobie rozmiary, się powymieniacie później, bo jeszcze inne drużyny też dostaną koszulki. Siódme miejsce z wynikiem 15 kg i 210 gram. Daniel Izydorczyk, Remigiusz Izydorczyk. Brawo, panowie. Szóste miejsce z wynikiem 11 kg 590 gram. Piotr Koryciarz, Krzysztof Woźniak. To już są dwójki sektorowe, dlatego jest mniejsza waga.
Nie ma znaczenia.
Piąte miejsce z wagą 12 kg 140 gram. Marek Gałecki, Michał Ruszel. KZ Feder Team. Dzięki, chłopaki.
Dziękujemy.
Proszę, patyczki.
Czwarte miejsce z wynikiem, ale to była dwójka sektorowa, o, pech to pech, pech to pech. <laughs> 20 kilo 610 gram Mirosław Emerling, Paweł Werbicki. Super panowie. Nagród nie rozpakowywaliśmy, żeby wam to nie pomokło, zaraz nie pobrudziło się. No i teraz ta trójka, jedynki sektorowe. Trzecie miejsce z wynikiem 16 kg 170 gram Janusz Wasilewski, Krzysztof Zając. Gdzie oni są? Tam tutaj. Kłamczuchy. <laughs> Zostańcie już tutaj, te trójka niech zostanie, bym chciał zdjęcie z wami zrobić. Z boku. Tak, i ze wszystkimi też, oczywiście. Drugie miejsce z wynikiem 16 kg 940 gram, dużej różnicy nie było. Andrzej Tymcio, Daniel Czernysz. Brawo, brawo.
Podziękował.
Ja tych kuzo to będziesz miał, kurczę. Z każdych zawodów fotel, fotel. I też tutaj byście mogli na chwilę zostać, o gdzieś tutaj. No i pierwsze miejsce z pięknym wynikiem i widziałem tam same drobne ryby, powiem wam, jakichś bonusów nie było. 21 kg 820 gram Maciej Kuźmia, Jarosław Czajkowski. Bicepsy będą, kurde, po tej nocy, zakwasy. Wesprzyj nas, a dostaniesz przedpremierowy dostęp do naszych filmów lub jeśli film Ci się wyjątkowo spodobał, możesz nam za niego jednorazowo podziękować. Wystarczy, że znajdziesz pod filmem opcję podziękuj lub w opisie pod każdym filmem mamy link do donate'ów. Dzięki temu będzie jeszcze więcej materiału oraz rozwiniemy nasz kanał. Dziękujemy!